Dziś porozmawiamy o opłacie cukrowej, w tym o licznych problemach interpretacyjnych przy jej rozliczaniu oraz o ciekawych sporach przedsiębiorców z organami podatkowymi na tym tle. Przepisy w zakresie opłaty cukrowej wprowadzono w 2021 roku i od początku budzą one sporo kontrowersji, generując przy tym spory między przedsiębiorcami a organami podatkowymi na tym tle. Najpierw przez wiele miesięcy można było obserwować spór kompetencyjny o to, kto ma wydawać interpretację przepisów w tym zakresie: Ministerstwo Zdrowia czy Krajowa Informacja Skarbowa. Wynikało to m.in. z tego, że nie wiadomo było, jak traktować tę daninę w polskim systemie danin publicznych, to jest jako pełnoprawny podatek czy innego rodzaju opłatę, należność publicznoprawną. W konsekwencji nie było pewne, czy wnioskować o interpretacje indywidualne w reżimie ordynacji podatkowej, to jest do Krajowej Informacji Skarbowej, czy na podstawie prawa przedsiębiorców do Ministerstwa Zdrowia. W wyniku tych zawirowań w wielu sprawach upłynął w międzyczasie ustawowy termin do wydania interpretacji indywidualnej, co dawało podstawę żądania przez wnioskodawcę uznania, że do obrotu prawnego weszła tzw. pozytywna interpretacja milcząca, uznająca w pełni ich stanowiska za prawidłowe. Gdy wreszcie w wyniku zmian w przepisach ustalono, że organami właściwymi w sprawie opłaty cukrowej są jak w klasycznych podatkach, np. VAT, CIT, akcyza, organy podatkowe, interpretację tę zaczął wydawać dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej. Okazało się, że często idą one w kierunku profiskalnym. Potwierdzeniem niejasności w przepisach jest fakt, iż wiele podmiotów zdecydowało się składać wnioski o interpretacje indywidualne, aby zapewnić sobie ochronę przed ewentualnymi konsekwencjami karno-skarbowymi. Wnioski o interpretacje indywidualne dotyczyły szeregu systemowych problemów związanych z rozliczaniem opłaty cukrowej, na przykład czy przy uwzględnieniu opłaty należy liczyć cukry występujące naturalnie, czy cukry dodane do gotowego produktu. Opłata cukrowa naliczana jest na napoje bezalkoholowe, to jest do 0,5% objętości alkoholu. W przypadku, w którym są Państwo podmiotem, który dokonuje wprowadzenia na rynek krajowy napojów objętych opłatą, czyli dokonuje m.in. sprzedaży do pierwszego punktu sprzedaży detalicznej, sprzedaży napojów detalicznych bezpośrednio jako producent itd., będziecie Państwo zobowiązani do uiszczenia opłaty cukrowej i dopełnienia obowiązków sprawozdawczych. Opłata cukrowa nakładana jest na napoje z dodatkiem cukrów, substancji słodzących, kofeiny i tauryny. Przepisy wprowadzają również specjalny mechanizm kalkulacji opłaty dla napojów zawierających więcej niż jeden z wcześniej wskazanych Dodatków, o czym szerzej w dalszej części odcinka. A więc niniejsza opłata nakładana jest na napoje z dodatkiem wcześniej wspomnianych substancji słodzących, jednakże jak pokazuje praktyka, najwięcej problemów przysparza interpretacja ustawowej definicji napoju podlegającego opłacie. Za napój objęty opłatą cukrową uważa się wyrób w postaci napoju oraz syrop będący środkiem spożywczym ujęty w odpowiednich klasach Polskiej Klasyfikacji Wyrobów i Usług, w którego składzie znajduje się jedna z wyżej wspomnianych substancji, to jest cukry, substancje słodzące, kofeina i tauryna, z wyłączeniem substancji występujących w nich naturalnie. Należy podkreślić, że zgodnie z uzasadnieniem do ustawy, przez substancje występujące naturalnie należy rozumieć te substancje, które nie zostały dodane do produktu dodatkowo celowo, ale są w jego składzie wskutek naturalnego występowania, np. cukry występujące w owocach czy kofeina znajdująca się w naparze z kawy. Na tym tle toczy się dotąd wiele sporów dotyczących konkretnych przypadków napojów w kontekście tej problematycznej definicji napoju. Czy napojem objętym opłatą będzie woda owocowa źródlana, w której składzie znajduje się po prostu woda źródlana i przecier owocowy z naturalnie występującymi cukrami? Czy takiej opłacie powinno podlegać piwo bezalkoholowe smakowe, które posiada cukry występujące naturalnie zarówno z piwa, to jest słód jęczmienny, oraz naturalnego soku owocowego? Otóż okazuje się, że organy podatkowe bardzo rygorystycznie podchodzą do wykładni tych przepisów i uznają takie produkty za podlegające opłacie cukrowej. W tym zakresie trwają również spory przedsiębiorców przed sądami, a część z nich omówimy w dalszej części odcinka. Gdy już przedstawiliśmy, od jakich produktów pobierana jest opłata cukrowa, możemy przejść do krótkiego omówienia sposobu kalkulacji opłaty cukrowej. Ustawa przewiduje zróżnicowanie wysokości opłaty, przeliczając zawartość cukru w 100 ml napoju. Na wysokość opłaty cukrowej składają się następujące części. 50 groszy za zawartość cukru w ilości równej lub mniejszej niż 5 gram w 100 ml napoju lub za zawartość w jakiejkolwiek ilości co najmniej jednej substancji słodzącej, o której mowa w rozporządzeniu Parlamentu Europejskiego. Oraz 5 groszy za każdy gram cukru w powyżej 5 gram w 100 ml napoju w przeliczeniu na 1 litr. Dodatkowo chciałabym podkreślić, że w przypadku napojów zawierających dodatek kofeiny lub tauryny opłata ma wynosić 10 groszy w przeliczeniu na litr napoju. Występują dwie kategorie produktów, dla których opłata będzie znacznie niższa. Gdy udział masowy soku owocowego, warzywnego lub owocowo-warzywnego wynosi nie mniej niż 20% składu surowcowego oraz gdy są to napoje izotoniczne. Przykładowo za puszkę napoju o pojemności 350 ml w którego składzie jest 25 gram cukru w 100 ml napoju, opłata cukrowa wynosić będzie około 50 groszy. Należy podkreślić, że ustawodawca wprowadził katalog produktów, które wyłączone są z opłaty cukrowej. Są nimi przykładowo produkty będące wyrobami medycznymi, niektóre suplementy diety, napoje alkoholowe objęte podatkiem akcyzowym oraz bardzo ważne wyłączenie w przypadku napojów, w których udział masowy soku owocowego, warzywnego lub owocowo-warzywnego wynosi nie mniej niż 20% składu surowcowego oraz gdy zawartość cukru jest mniejsza lub równa 5 gram w przeliczeniu na 100 ml napoju. W doktrynie pojawiały się spory, jak liczyć próg 5 gram. Czy od wszystkich cukrów w danym napoju, także tych występujących naturalnie, czy tylko tych dodanych do zewnętrznego napoju. Przykładem jest sprawa, w której podmiot zwrócił się o wydanie interpretacji indywidualnej związanej z rozliczeniem opłaty cukrowej w przypadku piw bezalkoholowych smakowych. Podmiot dążył do potwierdzenia, że ustalając wysokość opłaty cukrowej należy w kalkulacji uwzględnić wyłącznie cukry dodane w procesie produkcji napoju, np. syrop, soki owocowe, to jest z wyłączeniem cukrów występujących w produkcie w sposób naturalny, w tym wypadku cukrów pozostałych po procesie fermentacji napoju zachodzących przy produkcji piwa. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej oraz Wojewódzki Sąd Administracyjny w Poznaniu nie podzielili stanowiska wnioskodawcy i uznali, że przy sposobie kalkulacji należy wziąć pod uwagę całą zawartość cukrów występujących w piwie, to jest tych pochodzących ze słodu, jak i tych dodanych w procesie produkcji. Ponadto w analogicznej sprawie kolejny podmiot wystąpił o potwierdzenie, że od owocowego piwa bezalkoholowego, to jest piwa zawierającego w swoim składzie naturalny sok, spółka nie jest zobowiązana do uiszczenia opłaty cukrowej, gdyż napój o takim składzie w ogóle nie spełnia definicji ustawowej napoju. Tutaj podmiot dążył do uznania, że taki napój nie stanowi w ogóle przedmiotu opłaty cukrowej. W ocenie tego podmiotu w owocowym piwie bezalkoholowym nie występuje wskazane w ustawie substancje dodane do napoju, natomiast sok owocowy jest naturalnym składnikiem receptury i dodawany jest nie w celu dosłodzenia napoju, tylko dodania mu smaku owocowego i aromatu. Niestety również i w tej sprawie dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wypowiedział się negatywnie dla wnioskodawcy, twierdząc, że cukry zawarte w soku owocowym nie byłyby objęte opłatą, gdyby chodziło o opodatkowanie tego soku. W sytuacji natomiast, gdy sok jest dodawany do piwa bezalkoholowego, gotowy produkt objęty jest opłatą, ze względu na zawartość cukrów pochodzących z dodawanego soku. Ku pewnemu zaskoczeniu Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu tego samego dnia, w którym został wydany wcześniej omawiany wyrok negatywny sądu w Poznaniu, stanął po stronie wnioskodawcy, przedstawiając diametralnie inne podejście dotyczące systemu poboru tej opłaty. Sąd we Wrocławiu uznał bowiem, że już sama definicja legalna napoju jest wadliwa i nie podlega na tym tle standardowym regułom wykładni prawa. W efekcie należy orzec na korzyść podatnika. Sąd podkreślił, że napój, w którego składzie znajdują się wyłącznie cukry naturalne, nie powinien stanowić napoju podlegającego opłacie. W konsekwencji uznał, że w takiej sytuacji należy zastosować klauzulę in dubio pro tributario z ordynacji podatkowej i orzekł na korzyść podatnika. Podkreślenia i docenienia wymaga fakt, iż sąd posłużył się w tym celu zasadą rozstrzygania nie nadających się usunąć wątpliwości na korzyść podatnika. Niniejsze przykłady wykładni sądów administracyjnych oraz organów podatkowych jasno pokazują, że przepisy w zakresie opłaty cukrowej wciąż pozostawiają wiele niewyjaśnionych kwestii. Aktualnie oczekujemy na wyroki ostatniej instancji sądowej w Polsce, to jest Naczelnego Sądu Administracyjnego, który mamy nadzieję ostudzi profiskalne zapędy organów podatkowych. Końcowo chcielibyśmy wskazać, że na horyzoncie planowana jest nowelizacja ustawy o zdrowiu publicznym, w której zostanie doprecyzowana m.in. definicja podmiotu zobowiązanego do uiszczenia opłaty cukrowej.